Okej. I teraz pytanie do Ciebie, bo bardzo duża część placówek, to wiem z autopsji, bo im sprzedajemy oprogramowanie do przytrzymywania tych danych, uważa też, że w ramach tego, że w końcu oni muszą stosować rozporządzenie o ochronie danych osobowych, no to muszą od każdego pacjenta uzyskiwać, popraw mnie, jeżeli się mylę, zgodę na pozyskiwanie czy przetwarzanie danych osobowych. Czyli pacjent wchodzi do placówki, oni mu dają kartkę papieru, a jeżeli mają Proassist, to mu dają tablet do podpisu, on tam podpisuje swój, swoim podpisem, że okej, zgadzam się na przetwarzanie danych osobowych. Czy oni muszą to robić?
To jest jedna z podstawowych kwestii, które na szczęście w ostatnich latach coraz bardziej jest coraz większa świadomość tego, czy należy to robić, czy nie należy tego robić. Ta świadomość jeszcze utarta na podstawie starych przepisów. W Polsce to była ustawa o ochronie danych osobowych z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która przez wiele, wiele lat obowiązywała, była podstawowym aktem prawnym w tym zakresie. Również dosyć poważne konsekwencje przewidywała, ale no, jakoś w praktyce tak to wyglądało, że mało kto bał się tej ustawy i mało kto ją stosował w praktyce. Sam pamiętam, obsługiwałem różne podmioty i gdy kiedykolwiek dochodziło do jakichś zagadnień związanych z ochroną danych osobowych, to wszyscy machali na to ręką i nikt się w zasadzie tą ustawą nie przejmował. No właśnie wielka, e, wielkie wzmożenie związane z ochroną danych osobowych pojawiło się od dwudziestego piątego maja albo trochę przed tą datą dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy w życie wchodziło rozporządzenie o ochronie danych osobowych unijne, które jest teraz powszechnie nazywane rozporządzeniem RODO. No i ono zmieniło w bardzo wielu punktach rozumienie, w jaki sposób powinniśmy dane osobowe pozyskiwać i dane osobowe przetwarzać. Przetwarzać to znaczy robić cokolwiek z tymi danymi, gromadzić je, kasować je, archiwizować, wprowadzać do systemów komputerowych i tak dalej, i tak dalej. No więc przechodząc już konkretnie do Twojego pytania. Na podstawie rozporządzenia RODO nie musimy pozyskiwać zgód od osób fizycznych, które nam powierzają dane osobowe, i to obojętnie jakie dane osobowe, jeżeli mamy konkretną podstawę prawną dla przetwarzania. Artykuł szósty rozporządzenia RODO wskazuje, na jakich podstawach możemy te dane osobowe gromadzić, przetwarzać. I jedną z takich podstawowych przesłanek, która ma największe znaczenie akurat jeśli chodzi o sektor ochrony zdrowia, o leczenie pacjentów, o profilaktykę zdrowotną, jest to, że jeżeli mamy konkretną podstawę prawną, upoważnienie ustawowe, na podstawie którego możemy przetwarzać dane osobowe, nie musimy odbierać tego, tej zgody od pacjenta. Czyli przychodzi do nas jakaś osoba zainteresowana tym, żeby świadczyć mu usługi związane z ochroną zdrowia. Czy to jakieś leczenie, czy to leczenie właśnie stomatologiczne, jakaś profilaktyka, no cokolwiek związane z tą dziedziną, o której mówimy. I mamy tutaj wyraźne dyspozycje ustawowe w polskich przepisach, chociaż daje też nam tą dyspozycję artykuł dziewięć rozporządzenia RODO, gdzie on stanowi, że możemy przetwarzać, na razie mówimy o dziewiątce z rozporządzenia RODO, możemy przetwarzać dane osobowe dotyczące zdrowia osoby fizycznej dla właśnie celu leczenia, ochrony zdrowia, profilaktyki, medycyny pracy. Jeżeli ktoś przychodzi, jest zainteresowany takimi świadczeniami, no to nie musimy od niego uzyskiwać żadnej zgody na przetwarzanie danych osobowych, a to jest właśnie ta praktyka, która wynikała z poprzedniej ustawy o ochronie danych osobowych, cały czas jeszcze utarta w praktyce stosowania przepisów o ochronie danych osobowych, natomiast nieprawidłowa. Nawet tutaj prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych często punktuje te podmioty, które przetwarzają, że jest to jakieś nadmiarowe zbieranie dokumentacji dotyczącej ochrony danych osobowych. Więc jeżeli mamy podstawę prawną dla tego przetwarzania, a to jest nie tylko artykuł dziewiąty rozporządzenia RODO, ale też te wszystkie przepisy ustawowe, które w Polsce dotyczą opieki zdrowotnej, czyli ustawy o świadczeniu opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych, o systemie informacji w ochronie zdrowia, o zawodach lekarza i lekarza dentysty, o służbie medycyny pracy i tak dalej, i tak dalej. Tych ustaw jest trochę, które dotyczą tej działalności. Jeżeli mamy podstawy prawne, które z tego wynikają, możemy przetwarzać dane osobowe. Innymi podstawami jest na przykład zbieranie danych osobowych w celu wykonania umowy. To niekoniecznie ma zastosowanie w tej branży, chociaż z drugiej strony, no nie wiem, medycyna estetyczna, prawda? Świadczenia związane ze stomatologią. Często, no przynajmniej tak z mojej praktyki wynika, jest zawierana umowa z pacjentem na wykonanie niektórych usług. Więc jeżeli zawieramy umowę, musimy mieć powierzone te dane osobowe, żeby tą umowę realizować. Więc nie musimy jeszcze odrębnie uzyskiwać zgody od takiej osoby, żeby, żeby jej dane osobowe przetwarzać. Więc w Państwa praktyce najistotniejsza informacja, jeżeli miał ktoś jeszcze takie wątpliwości, albo jeżeli ktoś zbiera takie zgody, nie zbierać tych zgód na przetwarzanie danych osobowych za pewnymi wyjątkami, bo mówimy o ogólnej praktyce, mówimy o tym, do czego przede wszystkim jest, są potrzebne dane osobowe w placówkach medycznych, czyli do leczenia pacjenta, do świadczenia mu jakichś usług z tym związanych, z ochroną zdrowia, z leczeniem go, z profilaktyką. Ale jeżeli chcemy wykorzystać dane osobowe pacjenta na przykład dla celów marketingowych, to na pewno pytanie by się zaraz pojawiło, jeżeli nie od ciebie, być może od osób, które są uczestnikami naszego dzisiejszego spotkania. Dla celów marketingowych co do zasady powinniśmy przyjąć, że niestety, ale taką zgodę mieć musimy.
Okej. Ale teraz pytanie, teraz,
Bardzo jest to rozpowszechnione. Ze swojej praktyki widzę, że często jednak chcą gabinety lekarskie czy większe placówki medyczne takie zgody marketingowe, prawda? No tutaj na
tak, ale wiesz co, ja teraz bym doprecyzował, bo to też jest, mi się zdaje, częste pytanie, czy przypomnienie o wizycie
Nie, bardzo ci wchodzę w słowo.
jest... Nie, okej.
Nie, nie, to jest właśnie takie, taki kontakt z pacjentem dla, powiązany z świadczeniem na jego rzecz usług, prawda?
Okay. To, to nie...
Ściśle związany z wykonaniem prawidłowym tej usługi, jak właśnie przypomnienie o wizycie, odwołanie wizyty, czy skontaktowanie się w jakimś innym celu, przeniesienie jej na jakiś inny termin, nie wymaga pozyskiwania odrębnego oświadczenia od pacjenta, że możemy jego dane osobowe uzyskiwać właśnie w tym celu. To ma zupełnie inny cel, to się mieści w tym celu przetwarzania danych osobowych w celu świadczenia leczenia, usług opieki zdrowotnej dla, dla takiej osoby. To się mieści w tym celu, ale cokolwiek innego, co nie będzie mieściło się w tym celu, już będzie potrzebowało, będziemy potrzebowali zgody od pacjenta, jeżeli nie znajdziemy jakiejś innej podstawy prawnej. No, mówiłem na początku, że nie chcemy straszyć, ale niestety, jeżeli mówimy o ochronie danych osobowych, to jeżeli nie straszenie, to jednak chyba czuć, że to nie są proste zagadnienia. I no, czasem trzeba się naprawdę głębiej zastanowić i sięgnąć czy do jakichś materiałów internetowych, czy osoby, która zna się na tego typu zagadnieniach, żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Więc zgoda marketingowa będzie innym celem wykorzystania danych osobowych. Jeżeli przychodzi do nas pacjent, jest zainteresowany tym, żebyśmy go leczyli albo świadczyli mu tym podobne usługi. Natomiast no, pewnie jest tak średnio zainteresowany tym, żeby od nas dostawać jakieś informacje marketingowe, czy też wykorzystywać dane osobowe dla innych celów. A jeżeli chcemy pozyskać dane osobowe od takiej osoby właśnie w tych celach, no to musimy już od niego odebrać zgodę. Kolejne zastrzeżenie, to nie musi być zgoda pisemna. Ale w związku z tym, że jedną z podstawowych zasad RODO jest tak zwana rozliczalność, czyli jeżeli ktoś nas skontroluje w tym zakresie, będziemy musieli udowodnić, że przetwarzamy dane osobowe zgodnie z prawem, no to chcemy chyba jakoś udowodnić, że mamy tą zgodę marketingową od danej osoby. Trudno będzie udowodnić, jeżeli stwierdzimy, że ktoś nam ustnie potwierdził przy okienku rejestracji, czy gdzieś tam w sekretariacie, albo gdziekolwiek indziej, czy telefonicznie ktoś z firmy marketingowej, która nas obsługuje, pozyskał taką zgodę. No, nie udowodnimy tego, więc w jakiś sposób który da się utrwalić, dobrze by było. Co jest ważne przy zgodach marketingowych, jeżeli chcemy w kilku celach, dla newslettera, dla jakiegoś mailingu związanego z nowymi usługami, dla kontaktu telefonicznego. Mówiłem o mailach, mówiłem o kontakcie telefonicznym, może jakimiś innymi środkami komunikacji.
Jakieś automaty S M S-owe na przykład, nie?
Tak, dokładnie jakieś S M S-ingi, jak to się czasem mówi. Trzeba te wszystkie cele danej osobie, jeżeli pozyskujemy zgodę dla celów marketingowych, wymienić, tak jest najbezpieczniej, żeby ta osoba, która wyraża zgodę, miała pełną jasność, na co wyraża zgodę.